Kochani, strasznie dawno się nie widzieliśmy.
Bardzo, bardzo dawno.
No. Natomiast no, chciałybyśmy mimo wszystko złożyć Wam życzenia.
No to co, wesołych świąt, rośnijcie dużo okrąglutcy, najedzcie się samych pyszności świątecznych i pamiętajcie, że w świętach nie chodzi o prezenty, chodzi o czas spędzony z rodziną. No właśnie.
Czytajcie dużo.
Tak, czytajcie bardzo dużo, przepytamy Was po świętach.
Czytajcie dużo.
Co żeście przeczytali?
Co czytaliście. My Wam się też pochwalimy, co czytałyśmy.
No i co, w Sylwestra uważajcie na siebie, uważajcie na swoje psiaki, zwierzaki, kociaki, rodzeństwo, dziadków.
Mhm. W ogóle uważajcie na siebie, dbajcie o siebie przede wszystkim, myjcie ręce, noście maseczki.
Dużo, dużo. Mydło jest ważne. Potem ferie macie.
No.
To na feriach też się fajnie bawcie, tylko wiecie, ostrożnie, nie? Tak? Żebyśmy tu nie miały potem wszystkich połamańców w bibliotece. Tak? No i co jeszcze możemy Wam powiedzieć? Przeprowadzamy się dalej. Ciąg dalszy nastąpi. <laughs> Tyle Wam powiem. Kiedyś nam się uda. Uwierzcie, kiedyś nam się uda.
Przeprowadzamy się, w ogóle przeprowadzamy się. Starsi uczniowie pewnie pamiętają, że biblioteka kiedyś była w innym miejscu niż teraz. Tam, gdzie jest górna świetlica.
No właśnie.
Siódme klasy pamiętają i ósme. Mam nadzieję, że pamiętają.
Ja już nie. Ja nie pamiętam. To siódme też mogą nie pamiętać, bo siódme to teraz te, co ja przychodziłam do pracy. To siódme mogą nie pamiętać.
Pamiętają. Na pewno.
A no tak, bo oni tu byli dłużej.
Mm.
No to pamiętacie, to ja się nie kłócę.
No dobrze, kochani. Słuchajcie. Wesołych świąt. Trzymajcie się ciepło. No, mam nadzieję, że nie zapomnicie o nas i będziecie nas odwiedzać, jak już będziemy gotowi, jak już się urządzimy i jak już się przeprowadzimy.
No. No właśnie, a teraz pozostaje Wam blog. Czytajcie go, jest fantastyczny.
I kanał na YouTubie, i profil na Instagramie, ale to tylko ci starsi.
I kanał na YouTubie. No, no, bo my tam jesteśmy i my się tam produkujemy, no weźcie. Komentarze jakieś zostawcie, wiecie, ja tam się naszydełkowałam jak dzika, no.
No. Rodziców też zapraszamy i nauczycieli innych.
No, nauczyć się też można szydełkować, może każdy, wiecie. No, książki czytać też.
No. I śledzić nas na Instagramie też można.
Właśnie.
No.
Tak, i teraz tu powinno się pojawić na dole, tu subskrybuj, tutaj link, tam coś, ale jeszcze tak nie umiemy.
Wszystko będzie w opisie.
<laughs> Tak, w opisie tam na dole.
Tak, niczym, słuchajcie, niczym gwiazdy internetu teraz. Wszystko jest w opisie na dole. Tak, łapki w górę, prawda?
Tak, subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
I subskrybujcie kanał,
No,
żebyś dostał powiadomienie o nowym filmie.
dokładnie. No to pa pa!
No, pa, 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 pa.